Witam, Jacek Oskiera z tej strony i w tym krótkim materiale wideo pokażę Ci, jak w prosty sposób, wykorzystując narzędzia Google, zrobisz formularz, ankietę, którą będziesz mógł wykorzystać w swoim systemie polecającym. A więc zaloguj się na swoje konto Gmail, na swoją skrzynkę mailową i tutaj w tym miejscu, klikając w tą ikonę, ten taki kwadracik, wybierz dysk. Możesz oczywiście się też bezpośrednio na swoim dysku zalogować. Tutaj klikamy nowy i tu musimy wybrać opcję więcej i mamy formularze Google. Klikamy właśnie tutaj w te formularze i w tym momencie mamy już w trybie edycji właśnie taki formularz ankietę. I możemy go dowolnie teraz edytować. Więc nadajemy nazwę takiego formularza. Niech to będzie ankieta test u mnie. I tu mamy poniżej opis formularza i w tym miejscu możemy poinformować po prostu osobę, która wchodzi na nasz formularz, na naszą ankietę, do czego ta ankieta będzie służyła, tak, i dlaczego powinien ją wypełnić. Ja tutaj po prostu napiszę, że jest to ankieta testowa dla celów wideo szkoleniowego, tak żebyś to po prostu widział, jak to później będzie wyglądało już na utworzonej ankiecie. No i poniżej mamy już pytania, które możemy edytować. Wchodząc tutaj w to miejsce, gdzie właśnie mamy napisane pytanie bez tytułu, oczywiście edytujemy jego nazwę. Więc <clears throat> ja tutaj po prostu napiszę pytanie pierwsze, bo nie będę teraz wymyślał jakichś pytań. I tutaj z boku, jak już napisaliśmy tytuł, mamy opcję do wyboru, jak widzisz po kliknięciu w tą rozwijalną strzałkę, jaki typ odpowiedzi nas interesuje. Czy ma to być wielokrotny wybór, a więc kilka opcji może tutaj użytkownik ankiety zaznaczyć, czy tylko na przykład może wybrać jedną opcję, czy ma to być krótka odpowiedź jakaś opisowa i tak dalej, tak? Czy ma wstawić tam datę, godzinę, <clears throat> więc ja tutaj wybieram przykładowo, że to będzie jednokrotne pole wyboru.
I mam pole wyboru tu numer 1 jako opcja 1. Więc edytuję teraz tą opcję 1 i tu będą po prostu odpowiedzi, tak? A więc odpowiedź 1. Jak oczywiście tych odpowiedzi jest więcej, to robię dodaj opcję. Tu znajdzie się odpowiedź 2. Powiedzmy, że będą 3 odpowiedzi na te pytanie. Odpowiedź 3. Więc mamy już w tym momencie pierwsze pytanie i do niego odpowiedzi. Chcemy dodać kolejne pytanie. Jak to robimy? Tutaj mamy taki plus i jak widzisz, mamy podpowiedź, że to jest opcja dodawania pytania. Więc klikam i pojawia nam się kolejne pytanie w trybie edycji. Więc tutaj po prostu napiszę teraz pytanie drugie i załóżmy, że tutaj będzie możliwy wielokrotny wybór, a więc będzie mógł czytelnik zaznaczyć kilka opcji. I tutaj tak samo jak przy pytaniu pierwszym, edytuję w tym momencie odpowiedzi, tak? Więc znowu będzie tutaj jakaś odpowiedź pierwsza, tak? Odpowiedź druga. Oczywiście ty piszesz takie odpowiedzi, no w zależności od zadanego pytania, tak? I odpowiedź trzecia. Powiedzmy, że też będą trzy odpowiedzi. Oczywiście możesz tych odpowiedzi dać dużo więcej. To, co jeszcze tutaj <clears throat> widzisz, i mamy opcję, że wypełnienie danego pytania, odpowiedź na dane pytanie może być wymagana. Więc nie może tutaj czytelnik opuścić takiego pytania bez wypełnienia, bo inaczej nie przejdzie dalej w ankiecie. Więc można taką opcję zaznaczyć i jak tą opcję zaznaczymy, no będzie konieczność po prostu odpowiedzi na pytanie z ankiety. Dodam jeszcze w tym momencie tylko jedno pytanie, żeby było właśnie z taką możliwością odpowiedzi opisowej. A więc znowu klikam plus. Pojawia się tutaj w trybie edycji możliwość dodania pytania, więc będzie to pytanie trzecie. I tutaj odpowiedź wybieram, że to będzie załóżmy akapit. To może być jakaś dłuższa odpowiedź tekstowa. Krótka odpowiedź, jeśli na przykład oczekujemy, żeby użytkownik wpisał przykładowo numer telefonu, tak, no to wiadomo, że wystarczy tutaj krótka odpowiedź, albo nie wiem, ulicę czy nazwę miejscowości, to wtedy zaznaczamy tą opcję. Jeśli odpowiedź może być bardziej opisowa, bo tego oczekujemy, wybieramy opcję akapit. Ja powiedzmy teraz wybiorę tą opcję krótka odpowiedź. I tu w tym momencie, jak widzisz, tak to się pokazuje w ankiecie. I zaznaczam, że powiedzmy to też jest pole wymagane.
I w tym momencie taką prostą ankietę już mam utworzoną. Tutaj jeszcze, jak widzisz, mam takie opcje edycji. Dodaj tytuł i opis, dodaj obrazek, dodaj film, wideo i dodaj sekcję, bo można tą ankietę podzielić na sekcje, że czytelnik będzie przechodził od jednej do drugiej i kolejnej strony. W momencie, jak nie zrobisz takiego podziału na sekcje, całą ankietę będzie miał na jednej stronie, po prostu przewija paskiem przeglądarki, idąc w dół. Także dzięki tym opcjom możesz sobie oczywiście swoją ankietę uatrakcyjnić, dodając czy jakieś swoje wideo, czy właśnie jakieś fotografie, jakieś obrazy, grafiki, ale w tym momencie praktycznie rzecz biorąc możemy uznać, że ta testowa ankieta jest zakończona. I co dalej? Tutaj w tym miejscu mamy jeszcze możliwość też edycji naszej ankiety. Tu mamy paletę kolorów, a więc możemy zmieniać jej wygląd. A tutaj to oko jest to po prostu podgląd naszej ankiety. Więc jak teraz klikniemy właśnie w ten podgląd, to tak nasza ankieta w tym momencie wygląda. I tu, jak widzisz, mamy objaśnienie, że taka gwiazdka to są pola wymagane, ponieważ przy pytaniu drugim i trzecim zaznaczyliśmy tą opcję, tutaj pojawiają się gwiazdki. Nie ma jej przy pytaniu pierwszym. I tak ona wygląda. Jak udzieli ktoś odpowiedzi na te pytania, tak, tutaj też coś napiszę, to po prostu użytkownik robi prześlij i ta ankieta już jest do nas wtedy przesłana po wypełnieniu. I gdzie taką ankietę, gdzie te odpowiedzi na ankietę znajdziemy i gdzie również jest link do ankiety. Przejdę z powrotem w tryb edycji, więc tutaj klikam ten ołówek i jak mam już ankietę ukończoną, klikam po prostu wyślij. I tutaj mam tą opcję tego łańcuszka, hiperłącza. W związku z tym należy skorzystać z tej opcji, żeby uzyskać link. Tutaj domyślnie jest zaznaczona opcja wysłania tej ankiety do kogoś na adres e-mail, ale prawdopodobnie najczęściej będziesz właśnie po prostu korzystał z linku, który udostępnisz swoim czytelnikom, żeby mogli na tą ankietę wejść. I tu jest długi taki link do ankiety, można go domyślnie skrócić, więc warto zaznaczyć tą opcję. I ten link w tym momencie jest skrócony do takiej, no, bardziej wizualnie atrakcyjniejszej formy i wystarczy zaznaczyć go prawym przyciskiem myszy, zrobić kopiuj I mamy ten link skopiowany do schowka już do naszego użytku. I tutaj możemy już krzyżykiem zamknąć. I teraz jeszcze podpowiem Ci, gdzie znajdziesz odpowiedzi na swoją ankietę. W momencie, jak otworzysz ankietę, jako jej właściciel, jako jej tutaj twórca, to będziesz miał właśnie też możliwość przejścia do odpowiedzi. I tu będą zebrane wszystkie odpowiedzi na Twoją ankietę, ale również możesz te odpowiedzi mieć w pliku. W tym celu trzeba wejść tutaj w ten zielony znacznik z takim jakby niesymetrycznym plusem. Jak najedziesz myszką, to tutaj się wyświetla utwórz arkusz kalkulacyjny. I jak klikniemy w tą ikonę, to możemy utworzyć nowy arkusz, w którym będą zebrane wszystkie wyniki ankiety. Więc tutaj też nadajemy jemu nazwę, a więc ja teraz to zrobię ankieta test i w nawiasie mam odpowiedzi, żebym wiedział, że tu są właśnie odpowiedzi na ankietę testową i klikam utwórz. I w tym momencie wyświetlił mi się też tutaj na dole, być może dla Ciebie nie był widoczny taki komunikat, że utworzono arkusz odpowiedzi połączony z ankietą i mam już właśnie możliwość zbierania tych odpowiedzi w arkuszu. Gdzie znajdziesz ten arkusz, żeby móc zapoznać się z odpowiedziami? Wystarczy przejść do dysku i tutaj, gdzie masz formularze Google, a więc swoje utworzone ankiety, jak rozwiniesz te trzy kreski, pokaże Ci się takie menu podręczne i tu masz arkusze. I klikając w ten arkusz, właśnie tutaj będą różne arkusze. Między innymi właśnie jak widzisz jest tutaj ten mój arkusz ankieta test odpowiedzi. I wchodząc właśnie w taki arkusz będziesz miał tutaj zebrane odpowiedzi na pytania. A więc kiedy ktoś wypełnił ankietę i odpowiedź na pytanie pierwsze, jaka była, na pytanie drugie, na pytanie trzecie, no bo tak akurat wyglądała w tym momencie ta ankieta testowa. Mam nadzieję, że po tym krótkim szkoleniowym wideo doskonale już sobie poradzisz z utworzeniem ankiety, bo jak widzisz, nie jest to trudne, zajmie Ci to dosłownie 15-20 minut i taką ankietę już możesz mieć utworzoną i wysyłać ją do swoich czytelników. To wszystko w tym materiale wideo. Do usłyszenia. Jacek Oskiera.